Klaudia SHEEYA Kołodziejczyk. Katarzyna Lala Laluna Aleksander.
Laluna, chciałbym, za...
Dlaczego ode mnie?
chciałbym zacząć od ciebie, bo wiesz, jednak uważam, że tutaj między zawodnikami dosyć jest realny konflikt i boję się, że możecie zostać po prostu z koleżanką przytłoczone za chwilę.
Jesteśmy dżentelmenami.
Wiem, że ty na... na po...
Ty się boisz o to?
Tak.
Nie musisz się o to martwić.
No zobaczymy, czy sobie poradzisz. Odeprzeć, wiesz, jednak potyczki słowne Murana i Alana to nie będzie łatwe, ale zobaczymy. Trzymam za słowo, że sobie poradzisz.
Nie doceniasz kobiet.
Spoko. Mam do ciebie pytanie, bo ty na początku swojej kariery spotkałaś się z dosyć dużą falą krytyki. Jak myślisz, dlaczego ludzie są do ciebie negatywnie nastawieni?
Na początku y, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam się przedstawić. Jestem Lala Laluna. E, może... Witam, witam, witam. E, pytanie było, dlaczego ludzie są do mnie tak nastawieni inaczej?
Tak, tak.
No, Polska jest ogólnie mm, krajem takim nietolerancyjnym. Długo jeszcze to chyba się nie zmieni. Chociaż wchodząc do tego programu jakieś cztery pięć lat temu, y, uderzyła we mnie bardzo duża fala hejtu. Po czym ludzie z programu bardzo mnie pokochali. Jest mi ciężko teraz stamtąd odejść. I mam nadzieję, że to będzie tak samo, bo mam, na, mam zamiar zawitać tu najdłużej.
Właśnie, dziewczyny, wy macie totalnie różną aparycję. Ty prezentujesz bardzo uwydatnione walory kobiece. SHEEYA znowu masz potężną muskulaturę, którą chwalisz się na swoich mediach społecznościowych, na TikToku. Dziewczyny, właśnie, jakie wy macie podejście właśnie do tej drugiej strony, do swojego przeciwieństwa, którą jest SHEEYA u ciebie, Laluna, a gdzie Laluna jest przeciwieństwem właśnie twoją, SHEEYA?
Cześć wszystkim, bardzo mi miło, że mogę tutaj być. Dziękuję Federacji za szansę, żeby się tutaj pokazać. Chciałabym też Dziękuję, dziękuję. E, chciałabym od razu też sprostować, że tutaj mój nick czyta się SHEEYA.
SHEEYA.
E, SHEEYA, tak.
Przepraszamy bardzo.
E, nie ma problemu, jako debiutantka jak najbardziej rozumiem. E, jeśli chodzi o gdzieś tam tą e, różnicę światów, no to myślę, że jest ona jak najbardziej e, widoczna, ale myślę, że to tylko dodaje... E, to jest najbardziej intrygujące w tym pojedynku, mówiąc szczerze, tak mi się wydaje. Ja w ogóle szczerze bardzo się dziwię, a może nawet powiem, że podziwiam cię, Laluna, że tutaj zdecydowałeś się na walkę ze mną, bo jednak no tak,
Znaczy, z jakiego powodu się y, dziwisz? Bo to ja się dziwię, że ty w ogóle zdecydowałaś się na walkę ze mną.
no widzisz, no
Znaczy wiesz, siłownia nie przekłada się na ring, nie?
Tu, tutaj chciałbym na chwilę przerwać, bo podobno ty, Laluna, już masz spory staż treningowy.
To jest raz, a dwa, jak wchodzę do klatku, to mi się film urywa, jestem po prostu gorsza niż facet.
I biłaś się na ulicy, to też słyszeliśmy.
<laughs> to dobrze się składa, bo ja akurat z, z facetami głównie sparuję, także myślę, że tutaj nie zadziwisz mnie.
No ja tak samo, u mnie nie ma jakiegoś sparring partnera, żeby to była kobieta, bo no nie ma szans.
No to bardzo dobrze. Bardzo dobrze, ale odpowiadając na twoje pytanie, dlaczego, dlaczego się dziwię, no wiesz, to nie jest kwestia siłowni. W sensie nie wiem, jakie informacje dostałaś, ale ja jestem sportowcem praktycznie od początku życia.
Sportowcem jakim? Podnoszenia ciężarów?
Między innymi.
No to teraz się muszę zaskoczyć, bo mam dwanaście medali z Mistrzostw Polski. Zaskoczyć, bo mam dwanaście medali z Mistrzostw Polski w wieku y, młodzieńczym w trójboju siłowym.
A to słyszałam, a y, kiedy to było?
No właśnie. A do tego jeszcze się dobrze napierdalam, więc kto tu jest na wygranej?
A ile, ile lat temu był ten trójbój?
O czym tu, o czym tu w ogóle mowa?
I, ile lat temu był ten trójbój?
Kobieto. Trójbój był około piętnastu lat temu.
No to trochę.
Dobra, a doszło do ciebie to, że się...
Ja, ja mam dwadzieścia generalnie lat.
A doszło do ciebie to, że się całe życie napierdalam na ulicy? Z facetami i z dupami?
A do tego nie słyszałam, ale nie wiem, czy to jest powód do chwalenia się tym.
To, się, to, to masz złe informacje.
No dobrze, zobaczymy w takim razie.
To, że ja wyglądam, właśnie wiecie, dlaczego ja tu weszłam? Ja wam coś powiem. Bo byłam wyzywana od plastików, że mam silikony, że to i wiecznie jak pokazywałam jakieś e, swoje, e, te, że wychodzę do jakichś treningów, no jak taka kobieta z takimi piersiami, z takim tyłkiem może się bić, przestań. No to wam pokażę, że taka kobieta właśnie, która ma piersi, ma tyłek, rozpierdala każdego w klatce.
I właśnie a propos operacji plastycznych mam do ciebie pytanie, bo
Jeszcze jedno, to w ogóle w niczym nie przeszkadza. To nawet pomaga, bo kocham parter i fajnie się dusi klatą.
No szczerze, ja się trochę tego boję właśnie, tego duszenia klatą, bo jak jakieś klincze wchodzą, no to, no to może być niebezpieczne.
Masz czego się bać. To gorzej będzie, jak będzie dosiad.
Ale to udusiłaś kogoś swoją klatą na, na treningu, czy jak?
No jeszcze nie, ale znaczy duszone osoby na sparingach już były.
sama wspominasz w wywiadach, że bardzo dużo masz tych operacji plastycznych, a
Miałam, miałam, wyszłam z tego, nie chcę do tego wracać. Zrzuciłam y, jedenaście kilo teraz, żeby z tobą się bić, bo byłam dużą kobietą, chciałam być duża. Jeszcze mi zostało pięć do naszej wagi. Czuję się w sztosie życia, jestem w formie życia. Także sama mówiłam do wszystkich moich znajomych, że naprawdę cię podziwiam, jesteś młodziutka dziewczyna, ja mam za sobą potężny... No, wiesz, w tym wieku ma się jakieś tam już, jak się pochodzi z takiego świata, nie innego.
Um,
Ale co się ma?
no, jakby ci powiedzieć, talent, o, ja mam talent do napierdalania się.
Talent.
Coś nie coś potrafi.
Ja się nie chwalę.
Mam talent i się nie chwalę. A y, z tego co wiem, to y, łamałaś nogami arbuzy, tak? Na TikToku.
Tak, ja właśnie do tego chciałem nawiązać.
Udem.
Słucham, bo nie...
Y, łamałaś nogami arbuzy na TikToku.
Zdarzyło się złamać parę.
No to szczerze mówiąc, powiem ci tak, nabiorę do siebie większego szacunku, jeżeli to zrobisz teraz na wizji. Mogę prosić arbuza?
O!
O, nieźle.
Wiesz co? No, mogę spróbować, ale powiem tak. Ja nie jestem w toku treningowym na siłowni już od ponad pół roku.
Ale to nie jest żadne wytłumaczenie.
Czyżby arbuz był jakoś nacięty na tym TikToku?
Nacięty nie był, ale... A gdzie, gdzie mam to zrobić?
Na środek zapraszamy, tak. Zrobimy zbliżenie kamerą.
Nie, powiem Laluna, że jednak faktycznie dajesz sobie tutaj radę.
Zaskoczyłaś, myślę, że wszystkich zaskoczyłaś.
Chodzi o to, że ogólnie nieraz już byłam z facetem, który był na siłowni przypakowany, a taki, a taki sportowiec, który wyszedł, malutki chłopczyk, co się napierdala w klatce, w pięć sekund go położył. A więc mówię, siłownia nie przekłada się na klatkę. Jeżeli mi pokażesz, że go gnieciesz nogami, zwracam ci szacunek.
Ja tylko tak dodam, że jest szansa, że go nie zgniotę teraz udami, ponieważ, no właśnie, nie jestem już od ponad pół roku w toku treningowym na siłowni, a kto trenuje... Ale poczekaj, mogę coś powiedzieć? E, chciałabym powiedzieć, że jak ktoś trenuje na siłowni, to wie, że w pół roku jest mega regres, jeśli chodzi o siłę.
No słuchaj, ja się dowiedziałam o walce, yy, nie wiem kiedy, miesiąc temu?
O walce się dowiedziałaś?
Tak, ty też przecież.
No ja troszkę...
No, a jeżeli jesteś prawdziwym fighterem, to całe życie się napierdalasz. Kur...
Ale nie z, nie z arbuzami.
A no to po co się kozaczysz na TikToku, że go gnieciesz nogami i że masz dwa metry? I że swojego faceta nosisz na baranach?
A wiesz co to żarty?
Zapraszam. A żarty, no to lecimy.
No spróbo- spróbować spróbuję, ale jeszcze, jeszcze tak dodam.
Nie ma problemu, słuchaj, nikt cię tutaj nie wyzwie, nie okrzyczy, jak nie zgnieciesz. Ja po prostu chcę zobaczyć.
Ale dasz, dasz mi coś powiedzieć.
Dobra.
Chciałam powiedzieć jeszcze, że nie wiem, czy to specjalnie to wybrałaś, czy nie, ale to jest bardzo zbity i mały arbuz.
A wiesz, dlaczego ci to dałam? Bo arbuz na TikToku był nacięty od spodu.
A skąd wiesz, czy był nacięty, czy nie?
Tak mi się wydaje.
No dobrze, ale to, to, że, to, że ci się wydaje, to nie znaczy, że był nacięty.
Bo nawet... No tak mi się wydaje. No mi się... A ma prawo mi się wydawać, czy nie?
No ma prawo.
No, dobrze, dziewczyny, krótka piłka.
No właśnie, no to dawaj, lecimy.
Robimy test czy nie?
No ro- robimy, robimy, ale...
Robimy.
To może usiądź. SHEEYA, SHEEYA! No właśnie, chciałaś być wyższa ode mnie, ale się nie udało. Też te zajebałam, ty. Może panowie pomogą, bo się lekko ślizga. No ściągnąć spodni to nie musisz, jesteśmy na Fame M M A, to wiesz. Oj! A może, może chłopak pomoże?
Yy. Trzecia, ostatnia próba.
Jest!
Yeah! Brawo, brawo!
Mam nadzieję, że
Widzowie, serduszka na czacie, serduszka na czacie, widzowie!
Nie no, szacun, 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 kurwa.
No! Halo, halo.
Wow.
I to mi się podoba, a nie jakieś kozaczenie.
e, jakbym, jakbym mogła tylko jakiś,
Zamknij dupę, frajerze!
Nikola! Niko, Nikola!
jakbym mogła jakiś ręczniczek poprosić, żeby się wytrzeć.
Daj nam tego arbuza tu.
Bardzo dzięki, dziewczyny, zaraz do was wrócimy, ale tymczasem brawo jeszcze raz.
Tak, ale brawo. Tak, a my przechodzimy do...
Słucham cię, no jeszcze raz.
Chciałbym, żebyś więcej powiedziała nam o swoich bójkach ulicznych.
No to nie ma czym się chwalić, bo to za, no, było tam trochę tego i dlatego. Przepraszam jeszcze raz publicznie moją mamę, że musiała po sądach za mnie latać. <laughs> Po prostu miałam jakąś taką fajną manię, że lubiłam się napierdalać po ryjach, nie?
Jak dużo było tego?
Dużo, dużo. Później, jak, później się troszeczkę uspokoiłam, bo stałam się kobietą, starsza i tak dalej, i tak dalej.
Myśl...
No to też, bo mamą jestem. Mam piękną córkę, która jest na studiach i tak dalej. No ale wróciłam na ring, wróciłam na, na treningi i poczułam, że to jest to. To jest moja pasja, bo ja za, młodzie, za młodego po prostu mój były był trenerem boksu i mnie tam trenował trochę. Później poszłam w świat, wiadomo, interesy i tak dalej. Wróciłam na treningi, gdzie pozdrawiam mój klub Artnox Wrocław, Artur Gwóźdź, Agnieszka Gwóźdź. Mam wspaniałych e, trenerów i odkryłam po prostu swój talent z, młodzie, z młodzieńczych lat. Kocham się napierdalać, kocham trenować, kocham to. Dziękuję jeszcze raz Fame M M A za danie mi szansy. Nie było łatwo się tu dostać, bo wiem, że od początku ludzie nie, niełatwo mi e, potrafią zaufać, z tego, że e, wydaję się osobą bardzo pewną siebie. Jestem pewna siebie, ale mam też duże serce. I mam też duże serce do walki. Nie boję się wyjść, mogę nawet się napierdalać z facetami.
O tym przekonamy się w oktagonie. Na razie nie strasz, nie strasz.
A ja nie zdradzę, ja y, słów na wiatr nie rzucam, przekonacie się.
E,
Tu weszłam, to chcę pokazać.
E, mam...
Klaudia, ostatnio założyłaś OnlyFans i chciałbym się dowiedzieć, co ty o tym wszystkim myślisz i czy uważasz, że za, za, może za rok, za dwa OnlyFans będzie wręcz normą wśród polskich influencerek?
Myślę, że jest tak, jak mówisz, że będzie to normą i myślę, że już coraz szybciej idzie to w tym kierunku jakby. No ale zobaczymy. Nie wiem, czy za rok, może za dwa, ale myślę, że prędzej czy później jakby pójdziemy w tą stronę.